Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. To chyba będzie znowu odcinek z serii Co się teraz dzieje w Korei? Ale ładne wiśnie! Uwaga, chwila dla wiśni, bo nie wiadomo, ile jeszcze będą. To będzie pierwszy podpunkt dzisiejszego filmiku. Co się teraz dzieje w Korei? Kwitną wiśnie, ale mi się trafiło, nie wiedziałam, że one tutaj takie są. Nie wiem, czy wiecie, ale od czterech lat za każdym razem co roku, jak jest odcinek z kwitnącymi wiśniami, to jest taka sama muzyczka, <laughs> więc uwaga, wchodzi muzyczka. Lubię ją.
쟤네들 땅 따먹게 하고 있다니까?
I może przejdźmy od razu do sytuacji pogodowej w Korei Południowej. Witam Was w poniedziałek. Ostatnio mówiłam, że nie będę nagrywać filmików na bieżąco, bo nie mam czasu tego montować w ten sam dzień, tym bardziej po zmianie czasu, no ale widzicie, tak to jest, jak człowiek sobie coś postanowi. Filmik na poniedziałek, nagrywany w poniedziałek, przynajmniej można być na bieżąco. Matko, znowu jakie piękne wiśnie. Sytuacja pogodowa w Korei Południowej, będę szła do tyłu, jest następująca. Ma być dzisiaj dwadzieścia stopni, wywrócę się jak nic. Ma być dzisiaj dwadzieścia stopni, pełne słońce, piękna pogoda, idealna na kwitnące wiśnie, ale to ma być tylko tak dzisiaj, a jutro, od jutra ma padać. Zwykle w Korei wiosną nie pada bardzo mocno, ale w tym roku jakoś się pozmieniało i, i zapowiadana jest dość deszczowa wiosna. I tak, tak jak już mówiłam, to jest odcinek serii Co się teraz dzieje w Korei Południowej, bo trochę się działo, ale nie nazwiemy go tak chyba, bo dopiero co taki był. To nie wiem, czy ktoś w to kliknie. Może nazwiemy go, bo jak widzicie, jestem trochę puchnięta <laughs> na twarzy, na oczach szczególnie. Może nazwiemy go Przepłakałam cały weekend. Ludzkie dramaty się dobrze klikają. Zaraz wam powiem, czemu przepłakałam, tylko uwaga. Jeszcze raz się musimy przejść pod wiśniami. Sorki. Muzyczka. Jesteśmy w Osan, bo już trochę mam dość nagrywania <laughs> tych vlogów na osiedlu. Już mi się znudziło chodzenie między blokami, więc postanowiłam się na chwilkę wyrwać z domu. Tu jest tak fajnie. Są takie stare budynki i wszystko wygląda zupełnie inaczej niż na moim osiedlu. Patrzcie, nawet tam są jakieś takie flagi biało-czerwone. Tam jest chyba jakieś wróżby, tudzież jakiś szaman. Fajnie tu jest. Lubię sobie przyjechać do Osan od czasu do czasu. Lotka tutaj można puścić. W sobotę puszczałam przez internet. A zauważyłam, że jak potem się patrzy na wygrane, to nigdy nie ma, że ktoś, kto puścił przez internet, wygrał, tylko zawsze ktoś w sklepie. Może byśmy puścili tu. Będziemy próbować hazardu. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Tak inaczej niż moje osiedle. Więc opowiadając wam, co się teraz dzieje w Korei, Postanowiłam, że w tle będzie targ, a przy okazji chcę tutaj coś kupić. Ale nie powiedziałam w końcu tego, co najważniejsze. Znaczy, to może nie jest najważniejsze w tym odcinku, ale skoro już postanowiłam dać taki tytuł, to może za Was zainteresuje, czemu przepłakałam cały weekend. <laughs> Nie dlatego, że mam czarne włosy. Przyznać się, kto tak pomyślał. Farbowałam farbą, która miała nazwę ciemny popielaty blond, a wyszedł mi czarny. Chociaż w tym słońcu nawet nie jest taki czarny, ale myłam włosy przez weekend jakieś sześć razy, żeby się sprało. Nie za bardzo się sprało, trochę tylko. No ale nieważne, nie dlatego płakałam cały weekend, a dlatego, że oglądałam bardzo popularny teraz koreański serial, który jest na pierwszym miejscu najczęściej odtwarzanych seriali w Korei, w tym w ostatnich tygodniach. I chyba na świecie też jest dość wysoko. Często się pytacie mnie o jakieś polecenia koreańskich seriali. Moja przygoda cała z Koreą zaczęła się od koreańskiego serialu, więc tak by pasowało, że oglądam ich sporo, ale wcale tak nie jest. Zwykle nie mam czasu i tak naprawdę nawet nie miałam Netflixa do zeszłego tygodnia. Założyłam sobie w zeszłym tygodniu właśnie po to, żeby obejrzeć ten serial, bo wydawało mi się, że mnie zainteresuje. Polski tytuł tego serialu to Dobra Robota, a po angielsku tytuł to When Life Gives You Tangerines. I <laughs> pomyślicie, znowu Polacy dziwnie przetłumaczyli tytuł serialu. Dobra robota ma się nijak do kiedy żyje, życie daje ci mandarynki, ale nie, tym razem to Amerykanie dziwnie przetłumaczyli tytuł serialu, a Polacy dobrze, bo oryginalny tytuł tego serialu to Poksak Sogasuda, czyli Dobra robota tak naprawdę w gwarze, w dialekcie z wyspy Jeju. I ten serial w dużej mierze dzieje się na wyspie Jeju i jego akcja trwa przez długi okres historii Korei, od pięćdziesiątego pierwszego roku do teraz. Więc jest to bardzo ciekawe, żeby zobaczyć, jak wyglądała Korea kiedyś. I to nie jest serial historyczny, nie opowiada on o historii Korei, opowiada o historii pewnej rodziny, ale w tle bardzo dużo widać tego, jak Korea się zmieniała, jak to wpływało na życie ludzi, więc no super było. Płakałam ka- na każdym bitym odcinku, a było ich chyba z szesnaście. Bardzo polecam. Nie jest tak, że to jest jakiś dramatycznie smutny serial, on jest też dość ciepły i budujący momentami, jak się nie płacze, ale no jest bardzo wzruszający, bardzo mi się podobał. Nie będę tutaj zdradzać całej fabuły, bo myślę, że parę osób obejrzy ten serial po tych moich tutaj wynurzeniach. Ale jest bardzo fajny, bardzo polecam. I naprawdę bardzo fajnie jest zobaczyć to, jak się zmieniała Korea, jak bardzo szybko się zmieniała Korea od takiego y, kraju, w którym ludzie wierzyli w jakieś dziwne, szamańskie rzeczy, chociaż akurat dalej można spotkać takie coś, do kraju, który jest teraz bardzo rozwinięty. Chociaż ludzie, którzy pamiętają tą niesamowitą biedę i takie dość szamańskie czasy, jeszcze przecież żyją. Trzeba tylko wziąć poprawkę na to, że akcja dzieje się na wyspie Jeju, a tamte zmiany, szczególnie na początku, w tych latach pięćdziesiątych, zachodziły trochę w innym tempie I troszeczkę jakby wszystko działo się później, no bo wyspa Jeju to wyspa, ale mimo wszystko oddaje to w pewnym sensie to, jak to wyglądało. Myślę, że moja teściowa może pamiętać niektóre rzeczy podobnie do tego, jak było przedstawione w serialu. Doszłam na to miejsce targu, gdzie chciałam, więc uwaga, przerywnik agrobiznesowy. Zawsze jak pokazuję te z-, y, owoce w plastiku, y, na koreań-, w koreańskich supermarketach, to wywołuje to duże oburzenie w komentarzach, ale też zastanawiacie się, co sprzedają. Ja, pomidory malinowe. Co sprzedają na straganach, na jakichś targach, w jarzyniakach, warzywniakach. Na targach sprzedają takie rzeczy. Też nie ma jakiegoś szałowego wyboru. No i też jest trochę rzeczy w plastiku. Zobaczcie na te truskawki i na te pomidorki. Taka, taka, taka miseczka jabłek, y, manwon kosztuje dziesięć tysięcy wonów. No i takie fajne pomidorki. Pomidorki kupimy. Tu jest mięso. Tutaj sprzedają różne kimchi. Zobaczcie, jak tam w środku to wygląda na tym targu. Tutaj pani sprzedaje chyba swoje plony. Jaka ładna cebulka. Ja chcę tą cebulkę. Kupiłam cebulkę. Kocham cebulkę. Jeszcze pani ją tak ładnie ubrała z ziemi, bo w sklepach sprzedają taką umurusaną. Pamiętam, że jak w zeszłym roku, jak przy tym targu kwitła wiśnia, to sprzedawali na tych straganach mango. No to chyba jeszcze nie ten czas, bo tylko pomidorki i słodkie ziemniaki, truskawki i winogrona w plastiku. No nie jest może dobry czas przyjście w poniedziałek na targ, ale patrzcie, nawet sporo tutaj ludzi. Bałam się, że wszystko będzie zamknięte, bo często w Korei wszystko otwiera się dość późno. W sensie tak jak się porówna na przykład, nie wiem, z targiem w Pyskowicach, gdzie o jedenastej to już połowa straganów była zamknięta, już się zebrała, to tutaj się dopiero rozkręca życie o tej porze. Ale mimo wszystko trochę ludzi jest. Tutaj kurczaki już usmażone, czekają na drugie smażenie. Nie ma mojego mango. Kołdry sprzedają zamiast mango, a ja to po to tu przyszłam. Oczywiście mango w Korei na targu nie jest krajowe, no ale mimo wszystko na targu sprzedają go najwięcej, najtaniej. Skoro nie ma mango, a teraz mijam stragan z ubraniami, nic ciekawego, to mogę wam powiedzieć, co się ostatnio dzieje w Korei, bo to jest najważniejszy. Chciałam o tym cały odcinek nakręcić, ale może to mnie fascynuje, bo tutaj mieszkam, a nie wiem, czy dla was to jest tak interesujące, więc może lepiej to ująć w takim vlogu, gdzie pokazuję też coś innego. Ja tu panie mało więcej cebulki. Jaka piękna. Kwitnie tu ładnie wiśnia. A mango nie ma. Widzicie te zielone pomidory malinowe? Nigdy tego nie rozumiem, ale Koreańczycy to się nazywają je chapchari, czyli takie słone pomidory i uważają, że one są dobre tylko zielone, a jak dojrzeją, no to ich już nie jedzą. Więc pani tutaj nawet nie ma żadnych dojrzałych, bo no, uważane są przez Koreańczyków za niesmaczne. Kocham targi. Czy to są kurze łapki? Kurze łapki!
Patrzcie, takie wyluzowane, bez kości. Już serio, wracając do tego, co chciałam powiedzieć, w Korei nastąpił przełom. Pamiętacie, w ostatnich odcinkach mówiłam, że no, o tym mówię od grudnia. Prezydent Korei Południowej, już były prezydent, który w grudniu ogłosił stan wojenny, który postawił wszystkich Koreańczyków na nogi. Stan wojenny, który trwał bardzo krótko, ale który no, bardzo dużo zmienił w Korei i też sprawił, że wy się martwiliście. Bardzo wiele osób do mnie pisało. Sprawił, że moi rodzice się martwili. Ten, kto tak namieszał, przestał być prezydentem Korei Południowej. I zbliżają się w Korei wybory. Dużo tu ludzi. Się trochę wstydzę tak gadać. Wyszłam z wprawy. No dobra, i tak mnie nikt nie rozumie. I zbliżają się w Korei wybory prezydenckie, więc teraz będzie ciekawie w Korei do mniej więcej czerwca. Co ciekawe, to będą, będą w Korei wybory prezydenckie i w Polsce wybory prezydenckie, więc osoby takie jak ja, które mają podwójne obywatelstwo, będą mogły zagłosować w tym roku w obydwu, w polskich i w koreańskich. Większość Polaków, którzy są w Korei, tak jak ja, którzy mieszkają tutaj, są jednak na wizie, na przykład małżeńskiej albo pracowniczej, ale jest parę osób, które mają obywatelstwo, więc pewnie zagłosują w tym roku w koreańskich wyborach i w polskich. Uwaga, mijamy piekarnię. To są takie śmieszne torty, takie, takie trochę w retro stylu. Takie boskie kanapki, ja to chcę, o matko. Takie smażone kanapki z kapustą. Kocham takie rzeczy. Paryska bagieta się ma nijak do targowych wypieków. Takie są tysiąc razy lepsze. Uwaga. Ja tu muszę teraz zrobić shopping. Patrzcie, nawet babka taka jak w piekarni w Polsce. Subcio. Może nie mam mango, ale mam za to bułki z kapustą. Patrzcie, ile ryżowych przekąsek. Chyba musimy sobie zrobić jakiś odcinek na targu z omawianiem każdego straganu. Ale to może następnym razem. Ja tu chciałam bieżące wydarzenia omawiać, a mnie jakieś przekąski zajmują. Matko, ile przystawek! Cztery paczki, cztery takie pudełeczka za mana, czyli za, nie wiem, dwadzieścia parę złotych, dwadzieścia pięć, sześć, jakoś tak. I kimchi ile? Patrzcie, czapcze też jest. Jakie ogórki piękne. O nie, mięsny kurczakowy. O, patrzcie na te suszone ryby. Są takie suszone ryby i półsuszone ryby. To, to są chyba takie półsuszone. O matko, strasznie to wygląda trochę. Nie przepadam. No ale ludzie jedzą. Tu są też takie produkty na jakieś ceremonie dla przodków. To znowu takie trochę nawiązanie do tego serialu, yy, o którym wspominałam, bo tam było trochę o tym, można się więcej dowiedzieć o tych ceremoniach dla przodków. To jest coś, co dalej wiele Koreańczyków kultywuje, ale co też sprawia im dużo, dużo zachodu. W sensie młodsze pokolenie już nie chce tego robić, bo trzeba się bardzo natrudzić, co roku przygotowywać jakieś dary dla przodków zmarłych. To jest taka tradycja, która jest przedmiotem sporu w Korei mocnym. Ale nie o tym, nie o tym. Znowu owoce. No nie ma mango. Nie ma mango, są za to harabongi z wyspy Jeju. Jakie piękne.
Wszystko foliowane. Banany się chyba nie sprzedały. Chyba muszę wyjść z tego targu, się tutaj nie skupię. O, ale muzyka leci. Jakie piękne, gustowne obrazy. Znowu kimchi. Jak mnie kusi, żeby tą bułeczkę z tymi warzywami teraz wszamać. Postaram się już sama sobie nie przerywać i dokończyć, co chciałam powiedzieć. To, że prezydent został odwołany, zniesiony, nie wiem jak to ująć, nie ma chłopa już i z dużym prawdopodobieństwem czeka go więzienie. Po, można by się było spodziewać, że tylko o tym będzie w koreańskich wiadomościach obecnie, ale nie. Bardzo dużą częścią koreańskich wiadomości teraz jest prezydent Ameryki, Donald Trump. Prezydent Trump rozgrzewa koreańskie media i zauważyłam, że polskie też przez taryfy, które postanowił wprowadzić i które prawdopodobnie uprzykrzą życie wszystkim dużym koreańskim firmom, które w dużej mierze zależą od sprzedaży w Ameryce. Korea jest bardzo, bardzo zależna od Ameryki. Tutaj też bardzo duża część historii wiąże się z Ameryką. Bardzo dużo biznesu opiera się na Ameryce, więc teraz te taryfy, które wprowadził Trump, mogą sprawić, że koreańskie firmy będą miały trochę ciężej. No ale firmy to jedno, a na pewno to się odbije na mieszkańcach Korei. Odbije się to na pewno na giełdzie, na której bardzo wielu Koreańczyków takich zwykłych, yy, normalnych, takich, którzy chodzą do pracy, inwestuje. To jest chyba jeden z tych narodów, który najbardziej, tak wśród takich normalnych ludzi, inwestuje na giełdzie, więc na bardzo wielu ludziach to się odbije bezpośrednio. I zmieniły się trochę nastroje dotyczące prezydenta Trumpa. Yy, te nastroje się zmieniły już, już zaczęły się zmieniać jakiś czas temu, ale wcześniej Koreańczycy byli w dużej mierze pozytywnie nastawieni do niego i do jego polityki, do tego stopnia, że nawet niektórzy politycy sugerowali, że powinien on dostać pokojową Nagrodę Nobla, co dla większości Europejczyków może by wydawać się niedorzeczne, ale było to związane z działaniami Trumpa dotyczącymi Korei Północnej, które się działy w tej poprzedniej kadencji, w której wcześniej rządził. I wiele osób było dość pozytywnie nastawionych i wiązało trochę nadzieję, że znowu te relacje koreańskie między północą a południem trochę się zaczną może zmieniać, ale teraz jednak większość Koreańczyków po tych wszystkich cłach stwierdza, że no, coś poszło nie tak. Przystanęłam tylko tutaj, bo chciałam wam pokazać niezwykle gustowną męską koreańską bieliznę. Nie mogę się oprzeć. Zobaczcie na te, <laughs> te bokserki. A to z tygrysem. No nie. Dobra, idziemy stąd. Wiola, nie pokazuj męskich majtek na kanale.
Idziemy chyba z tego targu. Mango raczej nie znajdę. Przyjadę za miesiąc, może wtedy będzie... Ja, duriany są. O, awokado. Awokado za pięć tysięcy, to ja chcę awokado. Bierzemy awokado. Kupiłam awokado na koreańskim targu z Chile. Zamiast kupić coś koreańskiego, to ta awokado kupuję. Gdzie tu się idzie na dworzec? Musimy teraz znaleźć drogę na dworzec, bo muszę w tym, z tym wrócić metrem. Jakoś wysprzątali tą ulicę. Pamiętam, że zawsze tutaj było bardzo dużo zagranicznych takich sklepów, dużo chińskich znaczków, ale też widzę, że dużo sklepów popadało i jest napisane, że do wynajęcia. Osan to nie jest miejsce, w którym ludzie chcieliby inwestować. Raczej takie stare już miasto. A w Korei to się nadal bardzo szybko zmienia i jak jest takie stare miasto, no to szybko się starzeje. Kontynuując, ostatnio w koreańskich mediach trochę ucichło o tym prezydencie, o nadchodzących wyborach też trochę jest mniej głośno niż można było się tego spodzie- by się tego spodziewać, a bardzo głośno jest właśnie o Ameryce. I o tym, że koreański rząd będzie tam dyskutował, prosił Amerykanów, żeby tak nie szaleli z tymi procentami, podatkami, żeby nie nakładali takich dużych ceł. Jest też dużo głosów się pojawia, że może to być szansa na przykład dla Samsunga i jego telefonów, że ludzie zaczną się przerzucać z iPhone'ów na telefony Samsunga. Ja tam się nie muszę przerzucać, bo zawsze używam Samsunga, ale jestem ciekawa, jakie jest wasze zdanie i czego używacie w sumie. W Polsce wiele osób używa też chińskich telefonów, to jest zupełnie niepopularne w Korei, ich się tutaj nie używa wcale, ale właśnie większość Koreańczyków młodych używa iPhone'ów, zdecydowana większość. Teraz dlatego, że będą zbliżać się do wybory, w Korei będzie bardzo kolorowo i głośno. Kampania prezydencka w Korei to jest zawsze coś spektakularnego. Tym razem to będzie taka dość szybka kampania, bo wybory mają się odbyć jakoś na początku czerwca, więc wiele czasu nie zostało, ale bardzo to tak wygląda ciekawie w porównaniu do tych kampanii, które widzimy w Polsce. Wygląda to trochę jak koncert k-popowy czasami. Yy, bardzo jest głośno, kolorowo i na pewno to będzie się przewijać w jakimś tle w moich odcinkach, bo no, nie można zmarnować takiej okazji i tego nie pokazać. Oczywiście nie będziemy tutaj robić co tydzień odcinków, co się teraz dzieje w Korei. Nie będę przedstawiać postulatów wyborczych kandydatów yy, różnych partii. Powiem wam tylko w skrócie, że są dwie takie główne konkurujące ze sobą partie. Jedna nazywa się yy, razem z Partią Demokratyczną, ta, taką, tak tą nazwę można przetłumaczyć, ona się nazywa Dobulo Minjudang, a druga się nazywa yy, Siła Ludu. <laughs> I to jest partia tego prezydenta, który Został zniesiony. Przyszłam na stację metra i żeby odcinek ten nie był taki polityczny, bo bardzo bym tego nie chciała, staram się tutaj być bezstronna, absolutnie nie narzucać wam swoich poglądów. Myślcie sobie, co chcecie o koreańskiej polityce. Ja tylko wam chciałam powiedzieć, co się tutaj teraz dzieje. No ale żeby nie było tutaj tak politycznie, to może zjemy sobie tą bułkę z warzywami, bo ja już nie wytrzymam. Na stacji metra Wosan jest taka fajna ławeczka ze stoliczkiem. Siadamy tu. Moja bułeczka z warzywami to jest taki jakby pączek, jakie subcio. Patrzcie. To jest smażone na głębokim tłuszczu, czyli już wiadomo, że dobre będzie. W środku jest kapusta, jakaś marchewka, ogórek, cebula, kapusta, jak już wspominałam, dużo kapusty. Lubię kapustę, jestem z Polski. Majonez i ketchup. Mm, jabłko tu chyba jeszcze jest. Matko, jakie dobre. Metro mi ucieka. Co następny pojadę, matka też musi mieć chwilę dla siebie. Dobrze, że cztery wzięłam, bo dwie zjem na miejscu. Dlatego tak szybko zwiewałam z tego targu, bo myślałam o tych bułkach. Chciałam zjeść tam na miejscu, ale tutaj ciekawostka. Nie wiem, czy to już kiedyś mówiłam, w Korei się tak nie je, chodząc. Trzeba sobie gdzieś przystanąć w rogu. Znaczy można sobie jeść, nikt nam nic nie powie, ale jest to takie widziane jako niekulturalne, jak się tak chodzi z czymś i je. Bardzo dużo jest przecież w Korei street foodu, ale nawet jak Koreańczycy kupują te street foodowe rzeczy, to nie chodzą z nimi i nie jedzą, tylko tak sobie gdzieś przystaną. Albo przykucną. Jakie to było dobre. Chyba z rok metra nie było na tym kanale. Uwaga, będzie wjeżdżać. O nie. Dojechałam na moją stację. Przyzwyczajenia, bo zawsze chodzę tędy z wózkiem. <laughs> Zjechałam windą zamiast po schodach. Yy, tak, chyba będę kończyć ten odcinek. Nie mam pojęcia, jak ja to zmontuję, bo taki miszmasz mi się zrobił. Proszę mi nie pisać, że mam zmienić kolor włosów, bo wiem. Spieszę się. Naprawdę, jakie one były czarne w piątek. Sobie nie wyobrażacie. Takie jak są ludzie zaraz po farbowaniu na czarno, mają takie fioletowe aż te włosy. To takie były. Teraz już i tak jest lepiej. No ale czy to pierwszy raz, kiedy koreańska farba do włosów mnie zawiodła? Nie. Czy czegoś mnie to nauczyło? Też nie. No nic. Pan tu wierci, więc nie będę się rozgadywać za długo. To był odcinek o wszystkim. No i jeszcze raz polecam Wam ten serial Dobra Robota na Netflixie. To nie tylko ja Wam go polecam, bo moi rodzice też go polecają. Jak Wy macie jakiś koreański serial, no nie musi być koreański, ale ja lubię koreańskie, to jak już mam oglądać, to może koreański. Jak macie jakiś serial, który Wam się szczególnie spodobał, który jest tam dostępny, to dajcie znać, bo jak już mam tą subskrypcję na miesiąc, to może coś sobie jednego jeszcze obejrzę. Potem znowu chyba usunę, bo to za dużo czasu zżera. szesnaście odcinków w weekend obejrzeć? Toż to szesnaście godzin przed telewizorem. W nocy oglądałam.
Tak, kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za uwagę i mówię Wam pa pa! Dzień dobry! Nie ma Jony, nie ma Jony? Tu jest. <laughs>